Dla babci i dziadka mamy dzisiaj kwiatka, sto lat babciu miła. Uśmiechem zdobiony, z papieru zrobiony, sto lat babciu miła. Dla babci i dziadka mamy dzisiaj kwiatka, sto lat babciu miła. Uśmiechem zdobiony.
Kocham mojego dziadka i babcię i dziękuję, że babcia ode, od mnie się troszczy i dziadek.
Życzę babci i dziadkowi dużo zdrowia, że babcia pyszne zupki gotuje. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i z okazji Dnia Dziadka.
Kocham moją babcię i dziadka za to, że się o mnie troszczą, mnie kochają i robią pyszne obiady. Wszystkiego najlepszego z Dnia Babci i Dziadka.